Dzień dobry Państwu. Nazywam się Krzysztof Pakulski. W biurze maklerskim mBanku zajmuję się analizą rynku instrumentów finansowych. W ramach dzisiejszego materiału edukacyjnego opowiem Państwu, jakie rodzaje instrumentów finansowych mogą Państwo spotkać, inwestując na giełdzie. Serdecznie zapraszam, zaczynajmy. Akcje są to udziałowe papiery wartościowe emitowane przez spółki akcyjne. Posiadacze akcji, czyli akcjonariusze, są współwłaścicielami spółki. Inwestor kupujący akcje uzyskuje pewien wpływ na to, jak spółka jest zarządzana oraz prawo do udziału w wypracowanym przez spółkę zysku. Prawa akcjonariuszy można podzielić na dwa główne rodzaje: prawa majątkowe i prawa korporacyjne. Wśród praw majątkowych wyróżniamy m.in. prawo do dywidendy, czyli udziału w zyskach spółki. Jeżeli spółka w danym roku wypracowała zysk, wówczas walne zgromadzenie akcjonariuszy podejmuje decyzję, czy przeznaczyć go na dalszy rozwój firmy, czy też podzielić i wypłacić w formie dywidendy. Jeżeli doszłoby do likwidacji spółki, akcjonariusz ma wtedy prawo do udziału w pozostałym w spółce majątku. Każdy akcjonariusz ma również tzw. prawo poboru nowych akcji. Oznacza ono, że podczas nowych emisji akcji dotychczasowym akcjonariuszom przysługuje pierwszeństwo zakupu akcji spółki. Prawa korporacyjne pozwalają inwestorom wpływać na zarządzanie spółki. Inwestor posiadający przynajmniej jedną akcję ma prawo do wzięcia udziału w walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, gdzie może głosować nad uchwalonymi decyzjami. Akcjonariusz ma również prawo zaskarżać uchwały walnego zgromadzenia, jeżeli uzna na przykład, że są one sprzeczne ze statutem bądź dobrymi obyczajami spółki albo godzą w dobry interes firmy. Prawa i obowiązki wynikające z akcji są jednakowe, przy czym statut może przyznać niektórym akcjom dodatkowe prawa albo przypisać do nich określone obowiązki. Mówimy wtedy o tzw. akcjach uprzywilejowanych. Na obrazku symboliczne pokazanie zależności. Inwestor zakupujący akcje za pieniądze staje się właścicielem części przedsiębiorstwa. Coraz większą popularnością wśród inwestorów zaczynają cieszyć się ETF-y. ETF to otwarty fundusz inwestycyjny notowany na giełdzie. Jest on notowany na giełdzie na takich samych zasadach jak akcje. Jego płynność jest wspierana przez animatorów. Można powiedzieć, że ETF to gotowe koszyki akcji, obligacji bądź surowców. ETF ma za zadanie odzwierciedlać wyniki danego indeksu bądź benchmarku. Tym ten instrument finansowy różni się m.in. od aktywnie zarządzanych funduszy, które mają za zadanie benchmark przebić. Taka struktura ETF-ów powoduje, że ma on wiele zalet, z których korzystają inwestorzy.
ETF łączy korzyści z akcji, z pasywnego zarządzania, bo tak jest zarządzany, oraz z funduszu inwestycyjnego. Co ETF ma wspólnego z akcjami? ETF, podobnie jak akcje, są instrumentami bardzo płynnymi. Dzięki temu, że ETF jest notowany na giełdzie, inwestor może natychmiast zrealizować swoje zlecenie, a zrobi to za pomocą swojego rachunku maklerskiego. ETF również upoważnia inwestora do wypłaty dywidendy. Dzięki pasywnemu zarządzaniu ETF oferuje inwestorom przejrzystą strategię i bardzo niskie koszty zarządzania. W kwestii wspólnych cech funduszu inwestycyjnego i ETF-u możemy nabyć w ramach jednego zlecenia koszyk akcji, obligacji czy też np. Surowców. Zakres inwestycyjny ETF-ów, czy to pod względem geograficznym, czy sektorowym, jest ogromny. Dzięki temu inwestor ma do wyboru dużą liczbę strategii i bardzo łatwo może zdywersyfikować swój portfel. Kolejnym rodzajem instrumentów finansowych są obligacje. Obligacje są dłużnymi papierami wartościowymi. Schemat działania w przypadku obligacji jest bardzo prosty. Nabywca obligacji pożycza emitentowi pieniądze, a ten z kolei w z góry określonym terminie zwraca kwotę pożyczki plus w ustalonych okresach płaci odsetki. Obligacje możemy podzielić na kilka rodzajów. Zaczynając od rodzaju emitenta, mamy do wyboru obligacje skarbowe, które są emitowane przez rząd w celu finansowania deficytu budżetowego. Gwarancja Skarbu Państwa powoduje, że są to jedne z najbezpieczniejszych instrumentów notowanych na giełdzie. Obligacje przedsiębiorstw dają firmom możliwość realizacji nowych inwestycji z pozyskanych pieniędzy. Dla spółki pozyskanie kapitału w drodze obligacji może być np. tańsze niż zaciągnięcie kredytu bankowego. Obligacje komunalne są emitowane przez miasta lub gminy, a pozyskany kapitał służy do realizacji inwestycji użyteczności publicznych. Obligacje możemy też podzielić ze względu na rodzaj oprocentowania, czyli sposobu i wielkości naliczania i wypłacania odsetek. Według tego kryterium obligacje można podzielić na obligacje o stałym oprocentowaniu, o zmiennym oprocentowaniu oraz obligacje zerokuponowe, które nabywane są z dyskontem w stosunku do ich wartości nominalnej. Ostatni podział ze względu na termin wykupu przyjmuje się, że obligacje do jednego roku są uznawane za krótkoterminowe, od roku do 5 lat za średnioterminowe, a powyżej 5 lat za długoterminowe. Obligacje możemy nabywać za pomocą systemu Catalyst, czyli systemu autoryzacji i obrotu instrumentami finansowymi, który jest prowadzony na platformach transakcyjnych Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Kontrakty terminowe to instrumenty pochodne, których podstawowym zadaniem było ograniczenie ryzyka. Wartość kontraktu terminowego zależy od innego instrumentu zwanego bazowym. Instrumentami bazowymi kontraktów terminowych mogą być m.in. indeksy, akcje czy waluty. Kupując kontrakt terminowy, inwestor oczekuje, że instrument bazowy będzie rósł, a w przypadku sprzedaży kontraktu inwestor oczekuje spadku instrumentu bazowego. Zysk osiągnie ta strona, której przewidywania co do instrumentu bazowego okażą się prawidłowe.
Trzy podstawowe cele stosowania kontraktów terminowych. Po pierwsze, zabezpieczenie przed ryzykiem. Zabezpieczamy posiadaną pozycję na rynku. Jest to pierwotny cel stosowania kontraktów. Po drugie, spekulacja. Nie posiadając instrumentu, który chcemy zabezpieczyć, próbujemy zarobić na inwestowaniu w same kontrakty terminowe. Arbitraż z kolei to zawieranie transakcji w celu osiągnięcia zysku bez ponoszenia ryzyka dzięki jednoczesnemu zawarciu przeciwstawnych transakcji na dwóch lub więcej rynkach. Na rynku terminowym jest on również rozumiany jako osiągnięcie zysku poprzez wykorzystanie różnic pomiędzy ceną terminową a ceną kasową instrumentu bazowego. Giełda Papierów Wartościowych oferuje kontrakty na indeks, akcje oraz walutę. Na warszawskiej giełdzie notowane są kontrakty w czterech seriach H, M, U i Z. Literki oznaczają miesiąc wygasania danej serii. Kontrakty terminowe wygasają w trzeci piątek miesiąca. Dla przykładu, na podstawie kontraktu na indeks wig20, po kolei, jak czytać tego typu skróty. F, czyli rodzaj instrumentu, kontrakt terminowy. W20 to instrument bazowy, K to miesiąc wykonania kontraktu, czyli seria, RR to rok wykonania, dwie ostatnie cyfry wykonania, a 20 to w przypadku WIG-20 końcówka oznaczająca wartość mnożnika. Zobowiązania wynikające z kontraktów terminowych notowanych na giełdzie są rozliczane codziennie w ramach tzw. równania do rynku, a nad bezpieczeństwem obrotu czuwa Izba Rozrachunkowa. W celu zabezpieczenia rozliczenia wynikającego z ewentualnych strat poniesionych przez inwestora, przy otwieraniu pozycji każdy inwestor wnosi depozyt zabezpieczający w określonej wysokości. Kontrakty terminowe w wysokim stopniu wykorzystują mechanizm dźwigni finansowej. Wysoki poziom dźwigni finansowej oznacza, że wartość nominalna transakcji może wielokrotnie przekraczać wielkość wniesionego depozytu zabezpieczającego, co sprawia, że nawet niewielkie zmiany cen instrumentów bazowych mogą w istotnym stopniu wpływać na zyski i straty ponoszone przez inwestora. Uwaga! Przy kontraktach terminowych strata może przewyższyć wysokość zainwestowanych środków. Przyjrzyjmy się jeszcze na moment przykładom notowanych instrumentów finansowych, które były wcześniej omawiane. Wszystkie walory zostały uporządkowane w kolejności alfabetycznej. Zaczynając od góry, mamy akcje CD Projektu. Kolejna pozycja to obligacje korporacyjne cyfrowego Polsatu, które wygasają w kwietniu 2026 roku. Trzy kolejne pozycje to ETF-y notowane na polskiej giełdzie. ETF na indeks DAX, na S&P 500 i na wig20. Kolejne trzy pozycje to kontrakty terminowe. Kontrakty na akcje KGHM-u, na walutę dolara i na indeks wig20. Wszystkie kontrakty mają tą samą serię wygaśnięcia, seria U, czyli wrzesień 2020 roku w tym przypadku. KRA 0423 to obligacje wyemitowane przez Gminę Miejską Kraków.
Zwracam przy tym uwagę, że część obligacji ma naprawdę małą płynność, co widać zresztą w arkuszu notowań. Kolejna pozycja to akcje PGE, później obligacje korporacyjne, PKN Orlen z terminem wygaśnięcia czerwiec 2022 roku i akcje PKO BP. Przy arkuszu notowań chciałbym powiedzieć jeszcze o dwóch istotnych kwestiach. Po pierwsze, limit najlepszej ceny, limit kupna i limit sprzedaży. Dla zleceń kupna limit wskazuje maksymalną cenę, po której inwestor chce kupić papiery. Z kolei dla zleceń sprzedaży limit wskazuje minimalną cenę, po której inwestor chce papiery sprzedać. Druga istotna kwestia dotyczy obligacji. Cena obligacji podawana jest w procentach wartości nominalnej obligacji. Kurs obligacji nie obejmuje odsetek, które narastają codziennie. Ostateczna cena zakupu obligacji obejmuje więc cenę, jaką płacimy za jedną obligację, plus odsetki narosłe od ostatniej płatności odsetkowej. Próbując uszeregować omówione instrumenty finansowe pod względem ryzyka, na samym dole można umieścić obligacje. W szczególności należy zwrócić uwagę na obligacje Skarbu Państwa, które są uważane za najbezpieczniejsze instrumenty notowane na rynku. Większym ryzykiem wykazują się obligacje korporacyjne, ale tutaj sytuacja też zależy przede wszystkim od wielkości przedsiębiorstwa, jego sytuacji finansowej czy pozycji na rynku. W przypadku ETF-ów należy zwrócić uwagę, z jakich instrumentów składa się dany ETF. Jeżeli ETF odzwierciedla indeks obligacji, np. Obligacji Skarbu Państwa krajów wysoko rozwiniętych i o dobrej sytuacji gospodarczej, to ryzyko inwestycji jest stosunkowo niewielkie. Jeżeli jednak zdecydujemy się zainwestować w obligacje korporacyjne bądź koszyk akcji, ryzyko odpowiednio będzie się zwiększać. Akcje charakteryzują się od obligacji większą zmiennością, a tym samym potencjalnie większym ryzykiem. Jednak zdecydowanie najbardziej ryzykownymi instrumentami finansowymi są kontrakty terminowe, między innymi dlatego, że korzystają z efektu dźwigni finansowej. Chciałbym stanowczo podkreślić, że inwestycja w każdy rodzaj omawianego instrumentu finansowego wiąże się z ryzykiem utraty całości zainwestowanego kapitału, a w przypadku kontraktów terminowych można stracić więcej niż wysokość zainwestowanych środków. Na koniec zapraszam do zapoznania się z zastrzeżeniem prawnym do materiałów edukacyjnych. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę.